Elo, z tej strony Sideo, jest ze mną sołtys.
Elo.
I słuchajcie, będziemy sobie szli z sołtysem tutaj po takiej łące skulterowo... <laughs> Weź to powiedz, ja nie powiem.
E, skultywatorowanej czy coś tam. Stależowanej.
Stalerzowanej, no i będziemy sobie tam szli pod las. Tutaj będziemy tak prostą linią tam szli, tam pod las. Yy, może jakieś grzybki będą. Yy, I niestety zła informacja. Zapomniałem wziąć lornetki. No ale dobra, damy sobie radę. Już tu długo chodzimy. Tutaj wracamy z tego pola, tam byliśmy. A dopiero tutaj zaczynamy ten, bo tu jest taka góreczka i tu może coś będzie widać. A tam jest takie proste pole, to żadnej zwierzyny nie widzieliśmy.
Tam wiatraki nasze widać.
O, tam są wiatraki. I ten, y, jak jechaliśmy, bo my tu rowerami przyjechaliśmy, to widzieliśmy taką małą sarenkę, jak biegła. Sama. Znaczy nie była aż taka mała, no ale mała, nie? Dobra, to widzimy się po cięciu, jak coś ciekawego znajdę. No i tu już dochodzimy prawie do lasu. Coś tam słyszałem, może jakiś jeleń byczał. Albo jakiś koziołek szczekał. Czy coś takiego. Taki jest wiatr, jeśli coś to sorry za wiatr. Tu są ślady jak jeszcze ten. No wiecie. No i za niedługo, aha, i ogólnie dzięki za dwieście jeden subów. Y, jakiś specjal się ogarnie. Jakiś challenge tam śmieszny taki. No i za niedługo będę szedł z rybką o piątej rano na ambonę zobaczyć. No już wtedy wezmę na pewno lornetkę, a nawet jeśli bym zapomniał, no to... Mm,
E, to jest.
czekaj, tam są coś czarnego, dwa, trzy.
Nie, to kruki, kruki.
Chyba. Może będzie widać na kamerze. Ale chyba kruki, bo takie malutkie.
Nie.
No, no i nawet jeśli bym zapomniał lornetki, to będę się wracał z rybką, ale już na pewno nie zapomnę. Bo sobie postawię ją na biurku. Koło łóżka. I od razu jak wstanę, to będę miał ją na widoku. Tu już prawie dochodzimy do lasu. No i mieć nadzieję, że spotkamy chociaż jakąś sarnę, żeby nagrać albo coś. Ja już raz widziałem w tym roku ruję, bo mój dziadek ma ten tak wysoko okno. Ty, może będzie widać nasze bloki. O, tam są.
Tam jest nasza wieś. I ten tamten, tu, tu, tutaj, czekaj, tam mam palca. I ten tutaj, yy, blok. Tam właśnie mieszka mój dziadek. I on ma właśnie, mieszka na samej górze. I, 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 i. Ty, a może coś tam zdechło?
Nie, ty nie.
No bo psz, kruków tyle?
Ty, a przecież kruki pędzile jedzą, nie?
No mówię. To jak będziemy wracać, to jeszcze zobaczymy bliżej trochę.
Nie. Dobra.
No i ten. No i właśnie mój dziadek ma widok taki fajny. Na, po, <laughs> na, na pole z tyłu.
Najlepszy w naszej wsi.
Fu, na pole tam z tyłu. I jeszcze z przodu na bagno i tam dalej wszystko P G R widać. I ja tak o dwudziestej pierwszej jakoś tak jeszcze u niego sobie siedziałem, gadałem z dziadkiem. No i ja patrzę, e, a jakiś koziołek sobie biega, nie? I patrzę, co on tam gania? I patrzę, sarnę gania. No i potem tam weszły do rowu, siedziały z dwie minuty i potem wyszli i...
O, ta ambona jest.
No to jest ambona. Wbijamy?
Nawet wbijamy.
To czekaj, to chodź, dawaj. To widzimy się po cięciu, jak wejdziemy przez te chaszcze. No wbijamy, tylko tu musimy rozwalić to takie suche drzewo.
Stare.
No, su-, znaczy, o, odcięte trochę i się ten odleciało. Tu zaraz wbijemy, może zobaczymy coś. Ale szkoda, że lornetki nie wziąłem, bo bym tam na te kruki popatrzał. Taka ambona. Może łuska będzie w środku, nie?
Co?
Może łuska będzie w środku.
No jak ostatnio co z rybką.
No, z rybką znalazłem ostatnią łuskę na ambonie. Ła!
To Sideo, pamiętasz tamtą, gdzieś tam w tamtą stronę po bagnie skształconą y, ambonę?
Dawaj, ty idź pierwszy. Jaką robiłem?
Nie, nieskształconą, to ona już się prawie zapadała, nie?
No.
Taka krzywa. Ty ta wysoka nawet.
No wysoka. Bo żeby jeszcze tą łąkę tu było widać. Dobra, on już tam wejdzie.
O.
Też wbijam. No.
Tak? O. E.
Jeśli coś, to sorry za wiatr.
No spoko jest, bo...
Jakby wiał. Ja tu już patrzę, się roz...
A puszka od Pepsi tu leży.
He?
Puszka od Pepsi.
Czekaj, nie, nie, ten nie wyrzucaj. Weźmiemy ją w plecak, żeby ten... No, zbieramy śmieci, nie? Bo czysty las to... Fajny las.
No. Patrz.
Ale wielka ta ambona!
No wielka, nie?
No.
Wysoka w ogóle.
Dobra, jestem.
No, pa, tu Pepsi. Pa, to jeszcze jak robili piłkarze. To pisze Messi.
A to na długo tu jest. No, długo tu jest.
Na pewno. Ty, ale nawet wysoka, nie?
Oluju.
Ty. Sideo, porównując tamte trzy, trzy co są na jednym polu, no to no wysoko.
Zobaczcie widok sobie. Ładny, nie?
No fajny krajobraz. Sideo, chciałem ci mówić, a może nagramy kiedyś? Mój tata by nas zawiózł na taką wieżę obserwacyjną przeciwpożarową, która ma czterdzieści jeden metrów i byśmy wbijali na nią.
No. No.
Opie, ja na nią już wbiłem i to easy było.
Patrzcie, tam jest szóstka.
No, krajowa szóstka.
Tam samochody jeżdżą.
Pomiędzy Gdańsk a Szczecin.
Tam jest kraj lasu. I te kruki właśnie tu latają. Ale nie widać żadnego tego białych kości ani nic.
Nie no, co to by było widać.
No właśnie mówię, że nie widać, nie?
Ty no, raz, dwa, trzy, cztery.
Ale latają tu one. Ale krążą nad tym, no to gdzieś tam musi być.
No.
Jak podejdziemy pod las, to może będzie śmierdziało.
No.
Tutaj też.
Ty pa, jaki...
To jest pszenica?
Czekaj. Co jest? No, pszenica. Ale pa jak ugnieciona.
No, czyli...
I tu coś na pewno chodziło.
No, tutaj jest. Tu jest ugniecione.
Pa, tu na pewno coś...
Coś leżało. No, są takie ścieżki tutaj.
No pa, ścieżki są.
Też ładny krajobraz.
No. Kurde, mój wujek chyba o tym nie wie, bo to mojego wujka jest.
Tylko tak z brzegu tu jest ugniecione i tam tylko te śleczki takie widać, jak zwierzyna chodzi.
No, no. O, no.
Patrz, tam jeszcze jest taki ten, taki wielki płat.
Gdzie?
Zgnieciony. O, tam widać trochę, tam jest. Ale wiatr bije, wieje. Tam jest znowu nasza wieś. A ty!
Co?
Ja dzisiaj jadę do Zjebka.
Ta.
No, o piętnastej. Dobra, to już osiem, osiem minut ma ten film, to my schodzimy. Tą Pepsi zaraz zapakujemy i widzimy się po cięciu. Yy, tam już jak będziemy na dole. Dobra, to no cięcie.